Tak jest! Tak jest! Kurwa, tak jest! Boże! Jaka ona jest prosta!
Dzięki, przyjaciele, uratowaliście Walkirię.
Ja pierdolę, to ja na koniec miałem tętno ze 250. Myślałem, że mi serce pierdolnie.
Jak to się stało?
Mimirze, czy to ty? Jesteś już wolny, ale...
Wolność ma swoją cenę, moja droga.
Wiem coś o tym.
Ile wczoraj walczyłem?
Służyłyśmy Wszechojcu przez wieki, ale tylko dzięki jego więzi z królową mogłyśmy doznać odrobiny wolności.
5 godzin i 16 minut. Czyli w sumie 5 godzin i 40 minut. Aż mi się gorąco zrobiło. Ja pierdolę, umrę.
Przecież ty nią jesteś. Jest tylko jedna królowa Walkirii, bogini Freya.
<gasps> Umrę.
Kiedy Odyn odciął jej skrzydła, zajęłam jej miejsce, ale dla Wszechojca to było za mało. Wykorzystał prastarą magię, by wynaturzyć moje siostry. Chciałem ograniczyć szkody, zamykając je w miejscach, w których nikomu nie zagrażały, ale wkrótce straciłam też samą siebie.
Mówiłem, że poniżej 850 śmierci? <laughs> Ja pierdolę. O, chcecie frytki? Podłóżcie talerz.
Sigrun, wybacz, że byłem taki nieużyty. Mogłem coś zrobić, albo przynajmniej spróbować.
O.
Co zamierzasz?
Muszę połączyć siły z siostrami. Razem możemy przywrócić harmonię w krainach. Możecie być pewni, że Walkirie będą wam zawsze wdzięczne.
Boże! Pojebany ten boss był. Dawaj luta. Szmato. Normalnie jakbym miał ręce, to mi się telepały. I to tak mi się by telepały, jakbym w życiu tak zestresowany nie byłem.